Witajcie, tu Dosiek. Zapraszam na kolejny odcinek z serii The Mighty Quest for Epic Loot. E, jak widzicie, w mieście już buduje mi się skrytka na złoto, bo już osiągnąłem maksymalny... E, jej. No mam już maksy-, maksymalny poziom już osiągnąłem złota w skrytce. Mam nadzieję, że nikt mnie teraz nie zaatakuje. Nie byłoby to zbyt miłe. A pieniędzy nie będę wydawał, ponieważ nim zdążą się one napełnić, to to już się powinno wybudować i będę miał dodatkowy zastrzyk gotówki. A potrzebuję to, żeby zrobić Castle Heart. E, tak więc zobaczę, sześćdziesiąt tysięcy. Tak więc my idziemy w miasto. I w sumie możemy wejść do sklepu. E, nie sprzedawać, tylko najpierw kup. Może coś znajdzie się do kupienia. Hmm, to nie. Kupmy sobie to. O, i level dwunasty. Dobra, nie zauważyłem. No i troszkę golda się zrobiło miejsce na nie. Tak więc... Nie, nie, nie. Troszkę za wysoko dla nas. dziesięć czternaście. I idziemy na jakiś jedenasty poziom. O, tutaj możemy pójść. I zaczynam. Oj, od góry. Nie lubię tego. Nie widać moim zdaniem. O, coś się wydarzyło? Tak brzęknęło. Dobra, za chwilę zobaczymy nową umiejętność, którą mam pod jedynką. Nie. Nie. W sumie nie zobaczyłem, ile tu jest potworów. Ale sobie ktoś urządził. Dobra, to bijemy. Jedynka. A jak widzicie, to było skill spod jedynki. A nie zauważyłem tego. Ucieknijmy stąd, bo jest ich za dużo. Oj, potrzebowałem potki. Troszkę tego dużo. Dobra, tego. O, łucznicy. To ważne. Dwójka. Mocny ten zamek. Nawet. Muszę przyznać. Te łucznicy uderzają mocno. A, jestem co przywołuję. Chodź.
Jest trochę inaczej, bo chyba moja broń ma zmniejszoną prędkość ataku niż ta poprzednia. Mam wrażenie, że coś kupiłem, bo jakoś wolniej uderza. Dobra, biegniemy dalej, bo to co tam podniesiemy, a to co może być w skarbcu. No bij go, bij go, bij go, bij go. O nie, już nic. Ło, w ostatnim momencie. Chyba. Chodź tu, chodź tu. Dobrze, że przy uderzeniu oni są troszkę ogłuszeni. Normalnym też. Dzięki temu jest nam łatwiej ich zabić. Przywołaniec, przywołaniec. Ale on się uparł na tych łuczników. Nie wiem czemu on tak. Ale oni są dobrzy nawet. Więc już wiemy czemu się uparł. Fajne połączenie. Dobra. I gdzie idziemy dalej? Tu jest jakieś tam. Dobra, dwa cyklopy. Potka obowiązkowo, bo już byśmy umarli. Tutaj, chodź tu. Tu, tu, chodź tu. Dobra. Duzi koledzy. Dobra. Jak użyjemy po... A, dobra, już straciliśmy gwiazdkę. To podnoś. Dobra. Proszę, nie umieraj. Tu mamy życie, życie, życie. Dobra. No nie. Ale podnieśmy się. Trzeba to zakończyć. No, jakiś przedmiot. A było tak blisko. Tak blisko. W sumie moglibyśmy spróbować go od nowa. Ale co tam. Fajny zamek, dużo tych łuczników. Troszkę expa dostaliśmy. A, a w zamku pewnie się uzupełniła jedna kapliczka, że tak powiem. Dobra, sprzedajemy, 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 sprzedajemy i kupujemy sobie potki. Tak więc, yy, wybierzmy sobie jakiś dziesiąty. No to może coś będzie bogatszego. No, tu jest bardziej bogato. Więc zaczynamy znowu od góry. Nie, nie lubię tego, bo jest taka ograniczona perspektywa moim zdaniem.
A dobrze, że nam tu damage'a nie zadało i nie ma nikogo w pobliżu. U. Dużo was? Całkiem dużo. No nie, chodź tu, duży. Przywoływać. Jezu, i musiałem potki użyć. Co wy sobie wyobrażacie? No jest taki zamek, żebym ja nie mógł przejść go, no. To jest po prostu nie fair. Dobra, chodź, chodź tu. Trzeba cię dorwać. Dobra. Podnieśmy sobie. I lecimy dalej. Pójdziemy w tą stronę. Życie mogłoby wypaść. Co mnie odrzuciło? A, on mnie odrzucił. Dobra. Dobra. Jeden. No nie! Przemyślany ten zamek. Tak nie może być. Dobra. Jeden. Dwa. Potka. To nasza druga potka. O, to niedobrze. E, tu mamy coś, co nas wyrzuca. No kurna, trafił mnie. To nie fair. Jezu, chodź tu! Dobra. Mamy jakiś armora. To ostatnia sala będzie. Miejmy nadzieję. No. Dużo czasu tracę na to. Prawie. Chodź. To cię zabije. Dobra. Mamy życie. No i tam jest przejście jakieś. Łucznika, łucznika. Uj! Kolce mnie sponiewierały trochę.
Bo chciałem użyć potki, jej nie użyłem. No ale to muszę, bo inaczej. Dobra, straciliśmy gwiazdkę. Dobra. I co nas spotka w ostatniej sali? Co nas spotka? O, smok. Dobra. Ej, on też tak uderza? Trochę za długie to ogłuszenie. Dobra, już nie zdążymy pewnie zrobić. Dobra, potki jak już użyliśmy wcześniej, to... No dawaj, dawaj, dawaj. Oj, prawie, no. I nie dostaniemy skarbu. No nieładnie. Nieładnie. A kilka sekund nam zabrakło. Słownie kilka. To wychodzimy. Mamy trochę doświadczenia. Trochę z tych potworków zebraliśmy, ale przynajmniej koron nie straciliśmy. Fajny zamek. Będziemy poszukać czegoś innego. Tutaj sto trzydzieści pięć, a tu było sto siedemdziesiąt pięć. Nawet nie zauważyłem. Dobra. Skoczymy tutaj. Tylko dokupimy jeszcze potek. Tak, potki będą ważne. Zróbmy sobie zapas porządny. I jakiś armor. Dobre to? Nie. A więc sprzedamy. Na ten, czy może jeszcze coś innego fajnego obok jest? No tu mało doświadczenia, mało czegokolwiek. A tu? O, pójdziemy sobie tutaj. No, wygląda całkiem okazale. I zaczynamy. Tą umiejętność pod jedynką to chyba można zmienić. Ona się bardziej będzie nadawała na jakieś farmę derków czy coś takiego. Dobra. Dobra, tego załatwimy, żeby nas nie odpychał. No, tu rzucimy, zbierzemy życie. O, dobra, odepchnęło. Dobra. Po nim. Życia niewiele, mam nadzieję, że... Oj, przywołańce.
Jeden, jeden, jeden. Dobra. Dobra, dwie kulki życia. Trochę nam się zwróciło. Och, dobra. Na pewno będziemy musieli użyć potki. Dobra, użyjmy teraz. Oj, nie użyło. Dlaczego nie użyło? A ty jeszcze nie podniosło tego, zaraz bym zginął i co by było. Denerwujące jest to, że nie zawsze chcą one zadziałać. Tak, katapulta. Dobra, a to będzie przedostatnia sala chyba. Dobra, derpy to nie są jakieś wyzwanie. Dawaj tego, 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 dawaj. A tu możemy sobie jedynki użyć. No, czasami ona się przydaje. Czy jest jakiś tutaj duży? Tak, tam mamy coś dużego. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No i chodź. Co tak mocno nas uderza? No. Trzeba ich ubić, bo one leczą, a nie przywołują. A ten ucieka. Dobra. Lepiej zużyć dwie potki niż... Dwie potki i więcej niż nie wejść do zamku. Co my tu mamy? Dobra, mamy tak. Czyli odpalamy to i tego. Potka. Jeden. Dobra. Chciałem nas uderzyć, nie ma tak. I dawaj, dawaj, dawaj. Życie. Powstrzymajmy. Mały, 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 chodź. Może ten zamek się uda zrobić. Dobra. I co jest naszym bossem? Smok. Smok jest naszym bossem. Tak więc zaczynamy naszego bossa i tłuczemy. Tutaj będzie bez problemu, bo to tam potki się weźmie. A, wracają do, ten, do życia po śmierci. Jeden, jeden.
Prawie, prawie, prawie. Dobra. Biegniemy po skarb. I daliśmy radę. Dwie gwiazdki, no bo te potki zużyte. Oj, dużo skarbu, dużo. Dużo dla nas. Trochę doświadczenia, osiem gwiazdek. Więc nie ma co narzekać. Przy okazji jakiś przedmiot. Czy coś fajnego wypadło? Już patrzymy. Dla maga. O, coś dla nas, coś ciekawego. Trochę życia tracimy. Ale zwiększa nam się lekko damage, lekko armor. Więc może być przydatne, bo to osiemdziesiąt życia przy tych dwa tysiące sto to nie jest jakoś dużo. A więc zrobimy sobie ostatni zamek w tej grze. O, tu ma sto pięćdziesiąt pięć potworów. Czy zobaczymy, coś w okolicy jest innego. Tutaj. Nie. No tu mało. Tu doświadczenie za to trochę. Nie, to wracamy do tego. Gdzie on był? To ten? Tak, no to idziemy do tego. Doświadczenia nie jest jakoś dużo, ale lecimy. I co my tu mamy? Dobra, tu mamy cyklopa. Wolę iść na niego, bo jest sam. Jak jest sam, to nie jest dużym problemem. Dobra. Dwójeczka obowiązkowo. Jakoś łatwo idzie. Coś jest nie tak. Co on mnie tak przerzucił mocno. Duży ten dystans pokonał. Dobra. Zastanawiam się, czy pułapki działają na stwory też, które są w zamku. W sumie nie przyglądałem się temu nigdy. Chodź, chodź, dobra. Jeden. Dobra. Czyżbyśmy wchodzili do ostatniej sali? Jeszcze nie. Dobra, chodź, podejdź, podejdź, podejdź. O dobra, uderzeniem. Uderzenie jest mało przydatne. No nie jest kastowane tak często. Pięści zadają więcej obrażeń. A, nie zauważyłem.
Smoczek? Smoczek. O, jeszcze to. To był bardzo kiepski pomysł, bo jak ma już tego Defendotrona tutaj, to mógłby ustawić mu drugą umiejętność do chronienia smoka. Potka, potka miała wejść. Czemu nie weszła potka? Dobra, tutaj nawet nie ma co uciekać przed jego umiejętnościami. One nie zadają mi tak dużo. Praktycznie nic mi nie zadają. Przeskoczymy tak. I zamek zrobiony w prawie połowę czasu. Oj, dużo life force'a. Dużo golda. Bardzo ładnie. I tak jak mówiłem, to był ostatni zamek. E, jak tutaj widzicie, buduje się skrytka na golda, żeby było go więcej. I w następnym odcinku postaramy się uzbierać golda na Castle Hall. Tak więc ja dziękuję wszystkim za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki i trzymajcie się, na razie, pa!